Dla mnie Zastal to więcej niż klub. To jest klub, przy którym się wychowywałem sportowo. Mogę niektórych młodych kibiców to zszokuje, ale na pierwszym meczu byłem w 64 roku. Pamiętam, że to był mecz z Piotrkowią, Piotrków Trybunalski, na ulicy Chopina w sali szkolnej i wygraliśmy ten mecz, nie pamiętam tylko wyniku. No i byłem na każdym meczu praktycznie jako kibic, jako młody chłopak, jako student. Później jako dziennikarz właściwie pierwszy tekst swój napisałem z meczu koszykówki. Notabene skrytykowałem strasznie wtedy drużynę, ponieważ przegrała piąty mecz pod rząd w Ekstraklasie. No ale potem się z tego oczywiście wydobyła. Jako dziennikarz zjechałem za Zastalem właściwie całą Polskę. Byłem praktycznie w każdej hali. Najdalej w Przemyślu? Nie, najdalej byliśmy w Grajewie nad granicą rosyjską, kiedy Zastal wtedy walczył o awans do Ekstraklasy. To był mecz barażowy z Płytami Grajewo. Płyta Grajewo to był taki zespół, który przyjął nazwę sponsora. To były Dojlidy Białystok i tam graliśmy pierwszy mecz barażowy i nie byliśmy faworytem i co za przyjemność. Jechaliśmy 700 kilometrów, a tutaj bach, wygraliśmy. Potem drugi raz wygraliśmy w Dżonkowie. Dla mnie też Zastal to jest ta otoczka cała. Ja pamiętam te czasy Dżonkowa, te czasy tych rajdów do Dżonkowa. Tam było tak, że na mecze jechał kolega, zajmował 4 miejsca. Jeden taki wcześniej, od 15, mecz było o 18 i dojeżdżało się dopiero i się tam, no tam pamiętam takie mecze, gdzie się było tylu ludzi, że się skraplał parkiet i trzeba było przerywać, sędzia przerywał mecz, wycierano, ponieważ pamiętam mecze na Politechnice, gdzie po prostu zamykano już bramy, powiedziano sorry, nie można już wejść. Pamiętam wspaniałe mecze, pamiętam też jako dziennikarz już bardzo trudne chwile, dlatego nie było zawsze tak różowo. Pamiętam taki moment, kiedy spadliśmy do drugiej ligi, graliśmy w Pleszewie, w małej sali szkolnej z rzemieślnikiem Pleszew, tego klubu już dawno nie ma. No i tam 20 w plecy było w pewnym momencie i ludność krzyczała na kolana. Były trudne chwile, ciężko było pisać. Pamiętam spadek na trzeci szczebel rozgrywek, czyli dzisiejszą, wtedy trzecią ligę w latach 70., a później jako dziennikarz już jako drugą ligę. Także pamiętam wspaniałe chwile i pamiętam też bardzo trudne. To nie jest tylko taki zwykły klub, który się obsługuje, jak mówię dziennikarsko, trzeba to po prostu zrobić. Tam się po prostu na Zastal się idzie. Na koszykówkę się idzie, o koszykówce się pamięta, koszykówkę się zapowiada. Po prostu jest to miasto związane moim zdaniem z koszykówką nierozerwalnie. Były bardzo trudne chwile, nie brakowało pieniędzy, były nawet momenty, kiedy myślano o wycofaniu zespołu z rozgrywek, ale nigdy do tego nie doszło. Mało tego, nigdy też nie przestano szkolić młodzież. Oczywiście dzisiaj starzy kibice mówią, szkoda, że nikt nie gra, nie ma wychowanków, bo kiedyś wszyscy byli z Zielonej Góry. Czasy się zmieniły i się trzeba z tym pogodzić. Natomiast <clears throat> fajnie jest, że obecni ludzie, którzy rządzą klubem, no potrafili Potrafili zrobić tak, że mamy 5 tytułów Mistrza Polski. Powiem szczerze, jak Zastal wchodził do Ekstraklasy, nigdy się nie spodziewałem, że kiedykolwiek staniemy na podium, bo byliśmy zespołem, który walczył o utrzymanie. Tam raz czwarte miejsce bodajże mieliśmy i piąte raz. Nigdy nie przypuszczałem, że takie chwile nadejdą, że będzie Barcelona, że będzie Panathinaikos. Także fajnie jest to bardzo fajna sprawa, że w tej chwili jest tak dobrze, a było momentami tak źle. No cóż, wiąże się z tym masę wspomnień również, pomyłki, nazwiska zmienione czasami, czasami przerwana, czasami znikający internet, kiedy jest finałowy mecz i zostało 5 minut do deadline'u, a tu kolega dzwoni, dawaj, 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 a ja nie mam jak tego dać, ponieważ urwało mi internet w hali. Także były nerwówki, były relacje przekazywane gdzieś z poczty, zamawiało się rozmowę międzymiastową, to jest historia dla młodych dziennikarzy dzisiaj w ogóle z innego świata. Były bardzo ciężkie wyjazdy, były zarwane noce, były szczęśliwe, wspaniałe chwile. Ja oczywiście rozumiałem to, że klub zmienił nazwę. Oczywiście mam swoje zdanie, że uważam, że wielkie kluby historyczne powinny dołączać drugi człon nazwy do swojego starego, ale ja rozumiem ten układ, który był. Było wspaniale przez te 5 lat, natomiast ja się cieszę jako człowiek, który wyrastał z tym zespołem, który, nie wiem, od dzieciaka chodził na mecz, a potem jako dziennikarz go obsługiwał, że znów jest Zastal.